In your heart. You were told to run away, soak the place and light the flame. Pay the price for your betrayal, your betrayal, your betrayal.
Hej, witam was bardzo serdecznie, tutaj hantaa i to jest kolejny materiał, który nie należy do moich głównych serii. Ja bany telefon, muszę go odebrać, chwila. Halo! Kurwa! Eee, eee. Poszedł, zajebiście. Teraz mamy spokój. Um, kolejny filmik, który nie należy do moich głównych serii, ale zrobimy sobie taką małą, króciutką serię. Co jakiś czas będą się pojawiać, powiedzmy, odcinki co parę dni. Krótki odcinek, te odcinki nie będą długie. Nie będę robił ich pewnie po pół godziny, po jakieś dwadzieścia minut, powiedzmy. Um, ale jak widzicie, jest to Surgeon Symulator. Um, nagramy sobie to, bo jest śmiechowe, to raz. Wiem, że hype na tą grę się y, taki duży był już i się skończył. Spoko, ja wolę w sumie robić, nie, nie lubię robić tego, co jest na hypie tak bardzo, no poza G T A pięć, które e, jest na hypie, ale mi się zajebiście podoba. E, w Surgeon Symulator nie miałem doświadczenia z tymi symulatorami wcześniej, e, tak naprawdę. W ogóle nie grałem. Wydawało mi się to dosyć fajnym doświadczeniem, natomiast yy, nie aż tyle, żebym się bardzo ubiegał, to, ubiegał tą grę. Natomiast fajna sprawa, um, jak wiecie czy nie wiecie, jestem y, tutaj normalnie w partnerstwie Agory, nie? Y, tak jak normalnie Roki, nie Roki, Gimpery i tak dalej. No, tylko że tutaj jest akurat taki układ mamy, że wiecie, że oni muszą, o, oni, oni się sprzedali, oni zarabiają hajs, a mi się Agora powiedziała, wiesz co, hantaa, ale ty jesteś zajebisty, nie możesz się sprzedać, to, to nie będziesz miał hajsu. No i nie mam hajsu na razie, ale będę miał. Natomiast, e, <laughs> natomiast tu jest motyw taki, że właśnie Agora z, dogadała się ostatnio, nawiązali współpracę z C D Projekt, um, z tym takim wydawnictwem, z, z, w, no, wydają gry, nie, nie, w ogóle, wiecie. I w Polsce na przykład Surgeon Symulator właśnie wydaje C D Projekt i właśnie dostałem tutaj e, od nich kod po to, żeby wam przedstawić tę grę. Plus macie w linku, link macie w opisie, w linku macie opis, a w opisie macie link pod filmem. Um, to jest do sklepu tam C D Projekt, tam możecie po prostu sobie kupić. Surgeon Symulator jest, z tego co widziałem, nie jestem pewien, była wcześniej promocja, nie wiem czy jest dalej, a, natomiast na pewno jest tańszy ten Surgeon Symulator niż na Steamie, jakbyście chcieli kupić. Także, a, także tam macie link po prostu do sklepu, to sobie możecie tam... O, mikrofon mi opadł, możecie sobie tam kupić e, Surgeona, to jest oczywiście wersja Steamowa. Natomiast, by grać w Surgeon Symulator, niestety nie wiedzą ludzie, że trzeba mieć odpowiednie przygotowanie. Aha, w ogóle to kamerka jest, nie tak, włączyłem specjalnie. Bo trzeba się przygotować. Trzeba się przygotować. Zdejmę na razie słuchawki. Trzeba się przygotować do operacji. W tym celu założymy sobie kitel. Kitl, kitel. No fartuch, nie? Musimy założyć fartuch, bo normalnie rozbryzgi krwi są niewskazane na naszym cudownym ubranku.
Um, tak naprawdę wie, wiecie dlaczego, wiecie dlaczego lekarze i chemicy noszą fartuchy? Nie dlatego, żeby było sterylnie i czysto i w ogóle. Nie. To nie o to w tym chodzi, moi drodzy. Chodzi o to, mianowicie, żeby się nie ujebać. Tylko o to, żeby mieć czyste ubranie. Um, tak, założymy sobie okulary. Co prawda lekarze ich nie noszą, ale to są ten chemiczne i muszę je mieć. Um, one są w komplecie z fartuchem. I uwaga, jeszcze założymy coś, co jest bardzo istotne. Rękawice, znaczy to, to jest e, rękawiczka, a nie rękawica. No, rękawiczka lateksowa. I możemy zaczynać. A! Słuchawki. A, nie. Okulary muszę wywalić, bo nie dam rady słuchawek mieć na uszach. Ale rękawiczka zostaje. E, ponieważ mamy tylko lewą rękę, ponieważ nasz lekarz jest, nasz lekarz jest inwalidą i nie ma drugiej ręki, więc tej ręki po prostu nie ma. I mamy tylko tą. Dlatego jedna rękawica nam wystarczy w zupełności. Nieważne, że nie czuję klawiatury teraz, ale jest zajebiście. No tak. Cholera, siedzę na fartuchu. To tak jak Piotr Bałtroczyk, kminci gościa, nie? Um, jedna z... Pra, nie, jedna, jedno z praw Bałtroczyka, nie, jedna z... Jedno z praw Bałtroczyka, coś takiego, tak? Mówi, że... E, mówi dokładnie, że jak włosy są zajebiste, to nie musi ich dużo być na głowie. No, i to jest na tej samej zasadzie. Jak się jest zajebistym lekarzem, to nie trzeba mieć dwóch rąk. Chociaż chyba chodziło mi coś, o coś innego. Ale nieważne. Dobra, um, ciśniemy. O, kaseta. Tak, kaseta to mamy z Team Fortress, kiedy indziej sobie to rozegramy. Możemy tutaj wszystko wywalić stąd. Ja wierzę, że wielu z, wielu z was już widziało albo grało w Surgeon Symulator, ale Symulator dwa tysiące trzynaście, ale jak nie, no to właśnie możecie zobaczyć, czym to jest. Um, o, tutaj mamy w, w ogóle no, sterowanie, nie? A, o, myszka. Możemy coś ten, spróbować napisać na klawiaturze. No, niespecjalnie działa, ale... He, he, he. Spoko, nie jestem aż takim noobem. Znaczy, nie, nie specjalnie próbowałem wcześniej tę operację, ale... Znaczy włączyłem, żeby, wiecie, dźwięk i tak dalej, ale na szczęście okazuje się, że nie jestem totalnym kurwa noobem, chociaż teraz przynubiłem, i jestem w stanie mniej więcej się czasem poruszać tą ręką. Może jak tak grabniemy? O tej, o właśnie. O. Chodza, dobra, nie, źle. Chciałem tą dyskietkę włożyć, nieważne, dobra. Spróbujemy sobie od operacji zacząć. Pierwszej, tak. Tutaj, tak jak mówię, przeszczep serca u Boba um, już sobie włączyłem, żeby sobie zobaczyć.
Ach, dobra, zaczynamy. Nie wiem, po co mi ten zegarek w ogóle? Dlaczego ja nie mam rękawiczki? Ja, trzeba zachować czystość i... Mmm, super. O, idealnie. Odleciało. A co my mamy zrobić w ogóle? Co my mamy zrobić? Serce mamy wymienić chyba, tak? Weźmiemy butelkę. Cześć. Hej. A, chciałem go walnąć. Tą butelką. Dobra, nieważne. Butelkę wywalimy, bo nam niepotrzebna. Murdy moja, dawaj mi to. Daj mi to. Chcę się odurzyć. Nie, nie da rady. A, no, zegarek nam się już nie przyda. Zobaczmy, czy mamy tam faktycznie serce. A, serducho jest. Dobra. Um, no i tak, naj, najsam pierw musimy wziąć mu, rozwalić w ogóle żebra. A, ups. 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 Troszkę nie poszło to tak jak chciałem, ale nieważne. A, nie wiedziałem, że mam taki dobry ścisk. Wow, nie, nie, nie! Uff, dawaj, dawaj go, dawaj go! A, czekaj, chwila, chwila. A, dawaj ten młotek. <laughs> Idealnie! O to chodziło. Dobra, teraz delikatnie. Uuu, uuu. Dobra, szaleństwo. Normalnie przeciążenia większe niż w gridzie. Ups, troszkę traci, traci nasz pacjent krwi, ale ja muszę, muszę mu to wyciąć. Te żebra. Okej. Jeszcze te. Kurczę, nie, czemu on tak za nisko to było? A, no dawaj. Troszkę traci krwi za dużo. Musimy tą strzykawką użyć strzykawkę. Daj strzykawkę. Mniej więcej wiem, wiecie, co do czego służy i w ogóle. Ups, ale nie tą. Właśnie nie tą. Tamta jest właśnie do, do krwotoku. Zdążyłem skminić. O, szlak! No to tamtej już, tamtą wyrzuciłem, tak? Dobra. Nasz pacjent żyje. Natomiast z nami jest dużo gorzej. Chyba nie poprowadzimy już w ten sposób operacji, coś mi się wydaje. Bo niebieską wyrzuciłem chyba, nie? Przez przypadek. Za bardzo. Dobra, nie, to nie ma sensu, bo niebieskiej nie mamy. Dobra, weźmiemy sobie, e, powtórzymy to po prostu. Dokonaj przeszczepu. A, pierwszy raz zdjąłem tą chustkę normalnie. Nie głupie to jest, chociaż wydaje się być... Tu jest bardzo dużo niepotrzebnych rzeczy. Wolę je najpierw usunąć.
Uch, nie, nie spadaj tamto. Właśnie tamto chciałem. Idź mi z tą butelką. Nie, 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 nie. Chtsz, idealnie. I teraz delikutaśnie. A, właśnie. Mówiłem delikutaśnie. Ech. Może spróbujmy z drugiej strony na razie. Okej. A, prawie. Prawie nie. Okej, tutaj poszło. Takiego pajączka wyciągniemy mu, co? No dawaj, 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 dawaj. Moja babcia się właśnie pytała. Przysięga, what the fuck. Aha, bo ja nie, nie trzymam tego palca, wow, tego nie zauważyłem. Um, moja babcia się właśnie pytała: Maćku, Maćku, a dlaczego ty nie poszedłeś na medycynę? Byłbyś lekarzem i byś mnie leczył i w ogóle jakby mi się coś ze mną działo. Mówię, babcia, ja nie umiem <laughs> operować ludzi. No i właśnie możecie zobaczyć. Nie umiałbym operować. Chociaż w sumie, czemu nie? Idzie nawet nieźle do tej pory. Tylko to jeszcze mi tutaj zostało. Ups, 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 zaraz strzykawki użyjemy. Jeszcze wytrzymaj, kolego, jeszcze chwilę, co? O, idealnie, dobra. Strzykawka, emergency strzykawka. Wow, jak mu ucieka krwi. Idealnie. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie, puść to, puść to. Ups. A, znowu. Czekajcie. Jest to. Okej, zajebiście. Dawaj, dawaj ją, dawaj ją. W oko go. Aaaa! Dobra, nice, wyszło. Dobra, za, zatamowany krwotok. Odłożymy ją. Nice. No i popatrzcie, jak ładnie to wyszło. Tadam. No, zegarek. Dobra, to bardzo ładnie wyszło. Już jesteśmy za. Już jesteśmy na dobrej bardzo drodze. Płuco. Może odłożymy to płuco gdzieś. Na przykład tu. Niech leży. Wygląda to jak trochę jak ten, jak z obcego, nie? Oj, spadło. No nieważne. Szczęście powiedzmy nie jestem na tyle nubem, bo wiem, jak należy operować. Mniej więcej. Chociaż nie oglądałem tego dużo wcale na YouTubie, ale tak zobaczyłem z ciekawości czasem, nie? Co, co, jak, jak, jak ludzie grają.
Tą rurkę. Mmm, super. To jest chyba jego przełyk. Musimy to odciąć. Um, powiedzmy, że nie oglądałem wszystkich, ale zrozumiałem system po paru filmach. O co tak naprawdę w tym chodzi. A... Młotek. Młotek już się nam nie przyda. Więc w sumie to niech leży tam. I przydałby się jakikolwiek skalpel. O właśnie, idealnie. Ups, to nie tak. To nie tak miało być. O właśnie, tak. A. Ach, dobrze. Widząc moje zmagania, moja babcia by na pewno byłaby ze mnie dumna. Natomiast nie chciałbym jej operować. A, szlak! Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Gdzie jest ta niebieska? No dawaj tą niebieską. Gdzie ona jest? Nic nie widzę. Dobra, czekajcie, bo pacjent umiera. Ja muszę to wyciągnąć szybko. Pacjent umiera. Nieważne, jesteśmy na haju, ale to nie ma znaczenia. Dawaj, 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 dawaj. Wyciąg mu serce. To jest niepotrzebne, to mu wyrzucimy je. I tą rurkę. Przełyk. Mały ten przełyk w ogóle. Ach, dobra. Idź z tym przełykiem. Ja go uratuję. Możemy w sumie, bo chyba niebieska mi gdzieś uciekła. Fuck. Nie mogę jej chwycić. O, nice, mam. Dawaj, dawaj, ziomuś. Nice. I teraz skończymy operację bardzo ładnym akcentem i będziemy zszywać pacjenta. Będziemy zszywać pacjenta. No, tylko to serce musi mi tam jakoś wpaść tak ładnie. Jak ja mam to tu umieścić? Ależ dupa. A, jest! <laughs> Zajebiście. No, czyli nawet na haju można skończyć operację. Zajebiście poszło. Operacja jest zakończona. Wygląda dobrze, na pewno przeżyje. Ostateczny poziom krwi dziewiętnaście pięćdziesiąt jeden, dobra. O której ja zacząłem? Dwa... Dobra, no nic, kontynuujemy. Nieważne, że na D. No nie ma znaczenia. Co dalej mamy? Mamy przeszczep nerek razy dwa. No niemożliwe. Britannia osiem osiem disk. Czekajcie. Spróbujmy to wyciągnąć. Spróbujmy włożyć coś innego.
Hopsa. Nieważne, że są tam dwa. Coś się włoży, nie? O. A, zajebiście, jakaś giera. Szkoda, że nie możemy pograć, nie? Chyba że możemy. Dawaj. A, napierdzielaj. Wygrałem? Nie. A, pstryk. Deep Dungeons of Doom. A teraz zobaczymy to, co to jest. Hopsa. No dawaj, no dawaj tam. Nice. Brytania tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy. Okej. A, tu są normalnie te. Tu są normalnie wskazówki, jak odcinać. Że to i tu trzeba, i tu trzeba. Serce w czterech miejscach, ale to tak... I jest. No, żo-, żołądek w dwóch. No, widzicie, zajebiście. Dobra. Operacja. Przeszczep nerek. Dajmy ten przeszczep nerek. Dokonaj podwójnego przeszczepu nerek. Mmm, zrobimy w pacjencie. I uwaga. Ej, to jest, słuchajcie, kojarzycie, jest taka wystawa Human Body Exhibition, nie? I tam jest... Um... Co mi pikasz? Nie pikaj. Czekajcie. Ach, nie da się, myślałem, że da się to wyłączyć, ale nie. Coś bym wyłączył. Human Body Exhibition i... I normalnie tam jest ten, i tam wiecie, ciała ludzkie są i w ogóle to można oglądać. Nie wiem, to nie jest na moje nerwy, nie poszedłem tam. Stwierdziłem, że pierdzielę, natomiast koleżanka tam była i mówi, że normalnie szał pały. A to jest lepsze niż Human Body Exhibition, bo tu możemy na bieżąco rozbierać człowieka na części pierwsze. Dobra. No i sam pierw, aha, nerki, tak? E, no myślę, że możemy wziąć sobie szklankę na przykład, nie? I normalnie szklanką gościa pomacać, ale zostawmy szklankę. Bardziej by mnie interesował młotek. I rozwalić te końcówki żeber tu. Wow, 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 wow. Nie tak ostro, kolego. Znaczy, przepraszam, moja ręko nie tak ostro. Okej. Haha. Chtrz. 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 Okej. Wyszło ładnie, tylko musimy jeszcze młotek stąd zabrać. Nawet sobie go odłożę tam, gdzie był. A... Myślicie, że mój zegarek może tam zostać? <laughs> Jak sobie chwycił śmiesznie. Dobra. Jelito grube. A możemy sobie je e, odciąć jakoś gdzieś, tylko potrzebujemy najpierw jakiegoś dobrego narzędzia. O, to wygląda ciekawie. Nie mam pojęcia, jaką to, to ma nazwę. Wygląda ciekawie co najmniej.
Myślę, że jak zrobimy tak, to, to na pewno coś nam to pomoże, nie? Chyba się przecięło jelito cienkie w jednym miejscu. Ja chciałem najpierw grube. Czy grube gorzej przeciąć? O. Dobra. Ops. Dobra. siedemnaście, trochę za dużo. O nie, nie idź, mój przyrządzie, nie. Hazard. Fuck. Wiesz. Nie przychodź mi mail, teraz mi przyszedł. Aha, wiem jaki, dobra, nawet czekałem na tego maila. Zapomniałem, że mam, no tak, uploaduję odcinki, zapomniałem wyłączyć tego dodatku, który mnie informuje o mailach. Chyba mi pacjent umrze za chwilę. Aaaa! Dobra, zajebiście. Żyjesz, żyjesz, żyjesz. Pę, dobra. Spróbujmy tak. Jelito grube możemy już wziąć? Nie, nie ma. A, w jednym miejscu jest tylko przecięte. Jelito cienkie też tylko w jednym, więc bilans jest co najmniej dziwny. Zajęć! Nie, czekaj, zajęć. Nie, jak tą pięść ułożyć? Aha, nie mogę w ten sposób. Zając, ja cię dopadnę! Nie, nie da się tak. A, nie, musiałbym bardziej o. Tak, nie, zając, ja cię dopadnę! No ale to nie, nie, nie o to chodzi. Dobra, um, weźmy sobie ten przyrząd nam gdzieś tutaj umarł, nie? Cholera. No weźmy jakiś skalpel. Au! No jaja se robicie ze mnie? No jak to przecież mam. To jest ta strzykawka. No. I mamy ten skalpel. Dawaj. Au, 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 nie, przecież nie o to chodzi. Tak. Teraz. Hmm. Gdzieś to tam trzeba odciąć chyba, nie? Tak myślę. O, grube poszło. To spoko, to odłożymy tu. Grube widzę poszło. Dawaj. Aaa! Jezu, jakie to długie, jak tasiemiec. Leż tu. Zajebiście. Teraz jakoś jelito cienkie. I wątróbka, wątróbka jest fajna. Nawet mam wątróbkę dzisiaj. Zrobioną do jedzenia. Aaaa, mm, wątróbka. Yummy. Wiem co nawet przynieść tutaj wam pokazać, jaką wątróbkę, ale nie. Eee, ciśnijmy dalej. Co by tu jeszcze odciąć? Aha, przecież tutaj żołądek jest przypięty do jelita cienkiego, to o to w tym chodzi. No przecież to... Szlag by to trafił. Nie mogę tego złapać. Dobra, strzykawka. Chtrz w pogotowiu. Fuck.
A! No nie, no nie, no nie. O, dobra, je, a szlak. Było dobrze. Ręka mi się zbugowała na chwilę. Tak, bardzo dobrze. Chwyć tą strzykawkę. Wielito mu. Nic to nie daje. A nie, dobra, dało. Ty, może ja po prostu tą strzykawkę tu położę na nim. Ping! I niech leży. I zajebiście. Um. Kurczę, straciłem skalpel, prawda? Też mi się tak wydaje. Weźmy sobie ten teraz. O, albo ten dobrze, dobrze leży, dobrze leży, uwaga. Idealnie, w drugą stronę, ale idealnie. Teraz się na pewno nadzieję na, na tą strzykawkę, ale nieważne. Tutaj gdzieś je trzeba odciąć z tej strony. Do tego jestem pewien. Wskazywałoby na to logika, tak? Mm. Kurde, no. Nie mogę znaleźć punktu przecięcia, no. Ależ dupa. A pacjent umiera. No kurczę, gdzie ja mam ci to jelito przeciąć, no? Człowieku. A ty masz skomplikowane te jelita, idźmy z tym skalpelem bez kijowy. Zastosujemy bardziej drastyczne środki. O, właśnie. Mmm. O, idealnie. O to właśnie chodziło. No, jak sobie tak jeszcze pomajdamy trochę, to jeszcze nerki może utnę. To na razie idź stąd. Hopsa. I odkładamy. Żołądek. Też się już nie przyda. Też się odłożymy na bok. Całego cię tu wyciągnę na, na bok. I drugą część jelit też. Do widzenia. Oj, super. No i teraz nieszczęsne, nieszczęsne te nerki. Dawaj. Nawet zegarek mi się udało wyciągnąć stamtąd. Nie, to chyba jest nieprzydatne w tym momencie. E, coś, coś, straciłeś krwi dużo. Ziomuś, co jest? No nie mów, że nie masz krwi. Kurczę, trzeba, trzeba zastosować jakiś precyzyjny skalpel. Spróbujmy tym. Oh yeah.
Idealnie. I teraz tam gdzieś ci tam to utniemy, tą nerkę. Ups. Tracisz za dużo krwi. Ale przecież ma strzykawkę w środku. Nie. A wiecie, co robi niebieska strzykawka? Spróbuję wam to pokazać, bo ten ziomek i tak umrze. Uwaga. Ciach! dwadzieścia dwa mililitry na sekundę. Niebieska strzykawka nas, nas odtruwa, natomiast jego zabijam. Ale szło dobrze. Zajebiście. Słuchajcie, moi ziomkowie. Um, to by było na tyle w tym odcinku Surgeon Symulator. Jak mówię, jak chcecie kupić, macie na dole link w opisie e, do sklepu. Do tam C D Projekt. No, czytajcie, bo tam czasem są też różne promocje. To jest, to, to, to jest też dobre, bo sam, sam tam często zaglądam. Um, no i nic. Na ten moment to wszystko. Dzięki wam za oglądanie i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku G T A.